Cały czas jego usta poruszały się cicho, bezgłośnie wręcz, coś inkantując, a oczy stawały się złote, już nie bursztynowe, lecz zbłyszczały złotem w ciemności, nie potrzebując odbijać światła kaganka. Trwało to dłuższą chwilę, gdy skrzypnął zydel drugi stojący przy stole, a mrok, który tam był, zgęstniał, jakby przybierając kształt. Mężczyzna spojrzał swoimi złotymi oczyma w tamtą stronę. Uśmiechnął się delikatnie. Pogładził staruszkę po głowie, wstał, wziął zydel i przeniósł się do stołu. Żądać możesz, a prosisz. Rozkazywać możesz, a prośbą przywołujesz. Cóż takiego się stało? Dobiegł go głos. Cichy, lekko chrapliwy, chyba damski, a może męski. Tego nie był w stanie stwierdzić. Wiem, że mogę, lecz wolę poprosić. Wolę rozmawiać niż nakazywać. Stąd moja prośba o twoje przybycie, odparł wędrowiec. Mrok delikatnie zadrżał, jakby się śmiejąc. Zaczął przybierać kształt kobiety o długich włosach, lecz bez twarzy, tylko sylwetka, jakby cień z bardzo gęstego mroku. Cóż takiego ode mnie potrzebujesz? Cóż takiego ja mogę dla ciebie uczynić, czego nie jesteś uczynić w stanie sam? Ponownie usłyszał ten sam głos, ale tak jakby bardziej już kobiecy. Wiesz, że nie mam władzy nad odroczeniem.